W listopadzie 1943 roku zaprezentowano Hitlerowi nowy samolot, a właściwie konkretną jego wersję. Me 410 w wydaniu A1U4. Hitler był zachwycony prezentacją i nazwał nową maszynę kręgosłupem obrony III Rzeszy. Obrony oczywiście przed bombowcami. Czym wyróżniał się me 410 A1U4, że tak spodobał się samemu Führerowi Rzeszy? Popatrzcie tylko na to, armatą 50 mm, która jednym trafieniem miała strącić nawet najcięższy bombowiec przeciwnika. Jak ten kręgosłup poradził sobie w realiach wojny powietrznej 1944 roku? Dzisiaj przyjrzymy się jednej z ulubionych broni Hitlera, a jednocześnie jednej z najgorszych broni wykorzystanej przez Luftwaffe. Czas na materiał o artyleryjsko-snajperskiej armacie BK-5. Zacznijmy jednak jak zawsze od samego początku. Koniec lata 1943 roku. Trzecia Rzesza w rok straciła Stalingrad, Afrykę Północną, Sycylię, a niedługo później upadł też włoski faszystowski rząd Mussoliniego. Do tego ostatnia poważna ofensywa Niemiec pod Kurskiem została przedwcześnie anulowana przez Hitlera. Nad Niemcami zbierały się czarne chmury, ale też dosłownie czarne chmury alianckich bombowców. Do maszyn brytyjskiego RAF-u dołączały maszyny amerykańskie. Już w czerwcu 1942 roku do Wielkiej Brytanii przybyły pierwsze siły amerykańskiego 8. Dowództwa Bombowego, które z czasem zostanie przechrzczone na 8. Armię Powietrzną. W ten sposób powstawała potężna formacja bombowa, potrafiąca w rekordowym okresie wypuścić jednocześnie w powietrze 2000 czterosilnikowych bombowców i ostatecznie mająca przeprowadzić ponad 600 tysięcy lotów bojowych nad Europą. Za amerykański wkład w bombardowania Europy odpowiadał generał Ira Eaker. Odniósł on pierwsze niebagatelne zwycięstwo polityczne, gdy wywalczył sobie niezależność od brytyjskiego podejścia do bombardowań, podejścia opierającego się na nocnych operacjach. Brytyjczycy nocami chcieli niszczyć niemieckie miasta i przy okazji niemiecką gospodarkę. Amerykanie zaś woleli skupić się na zniszczeniu Luftwaffe w świetle dnia. Eaker wierzył w to, że ataki bombowe wymierzone głęboko w terytorium przeciwnika jeszcze w 1943 roku mogą przynieść poważne korzyści i to na dwóch polach. Po pierwsze, amerykańskie latające fortece miały precyzyjnie bombardować namierzone fabryki Luftwaffe i zakłady jakoś wspierające konstrukcje niemieckich myśliwców, uderzając w samo źródło niemieckiego zagrożenia w powietrzu. Po drugie, potężne formacje składające się przede wszystkim właśnie z B-17 miały stanowić dosłownie fortecę z fortec, wzajemnie się ochraniających maszyn uzbrojonych po zęby w ciężkie karabiny maszynowe pół cala. Każdy B-17 miał ich przecież 10. Już wiosną 1943 roku siły bombowe Amerykanów nad Europą prezentowały się imponująco. 14 maja wykorzystano do ataku na 4 cele na niemieckim wybrzeżu jednocześnie 200 bombowców. Takie formacje miały działać niczym magnes na myśliwce Luftwaffe. Amerykanie wierzyli w to, że bombardowania muszą wyciągnąć w powietrze niemieckie samoloty, które nadzieją się na ogień z setek CKM-ów. Na potrzeby propagandy przygotowano m.in. takie oto obrazki, które miały pokazywać, jak bezpieczne są nowe formacje nowoczesnych bombowców przeciwko myśliwcom.
Ta myśl, że w odpowiednio dużej liczbie bombowce same wystarczą w walce z myśliwcami, była z jednej strony pozostałością przedwojennego podejścia do wojny powietrznej, z drugiej strony Amerykanie mogli do czasu wierzyć, że technologia samych bombowców poszła na tyle do przodu, że samoczynnie rozwiązały się problemy np. odczuwane przez Luftwaffe nad Anglią latem 1940 roku. Latające fortece były legendarnie odporne na obrażenia. Niemcy wyliczali, że średnio potrzeba było 20 trafień pociskami 20 mm, aby strącić jeden taki bombowiec. W ten sposób walka powietrzna na wyniszczenie miała w 1943 roku wyglądać inaczej niż w 1940 roku. W tym założeniu formacje B-17 miały wytrzymać ataki myśliwskie, dolecieć nad cel, zrzucić swoje bomby, a przy okazji zestrzelić mnóstwo samolotów przeciwnika. Plan idealny. Co więcej, w maju 1943 roku Amerykanie doczekali się dostaw fortec w wersjach z dodatkowymi zbiornikami paliwa. Tym samym poszerzał się zakres potencjalnych celów, do których formacje bombowców mogły podchodzić z angielskich lotnisk nie w linii prostej, co pozwalałoby na próbę zmylenia niemieckiej obrony przeciwlotniczej. Oczywiście to zero-jedynkowe bombowcowe podejście miało swoje konsekwencje, bo nie uszło niemieckiej uwadze. Niemcy zauważyli, że zmieniają się reguły powietrznej gry i mogli dostosować swój sprzęt tak, aby mógł przede wszystkim zwalczać właśnie ciężkie samoloty. Tym razem to Luftwaffe postawiono w sytuacji RAF-u z lata 40 roku. A zaraz, czy ja powiedziałem RAF? Dobrze się składa, bo partnerem tego odcinka jest BookBeat, czyli aplikacja oferująca dostęp do tysięcy audiobooków i e-booków i dwóch różnych form abonamentu. A do końca czerwca trwa świetna promocja. Wszyscy nowi użytkownicy otrzymają 60 dni dostępu do aplikacji i w tym czasie możecie przesłuchać 40 godzin audiobooków. Oferta ważna jest do 30 czerwca 2024 roku, oczywiście z kodem GRZEGORZ. Tylko jak mądrze wykorzystać te 40 godzin? Całe szczęście mam dla Was kilka propozycji i zostańmy przy temacie II wojny światowej. W pierwszej kolejności sprawdźcie koniecznie wspomnienia Tadeusza Koca, 303 Mój Dywizjon oraz równie dobre Bohdana Arcta, Niebo w ogniu. Arzt pisze przede wszystkim o perspektywie mniej znanego 306 Dywizjonu Myśliwskiego, a pod koniec wojny dostał się do niemieckiej niewoli. Pełen pakiet doświadczeń podany kapitalnym, żywym językiem. Z nieco lżejszych lektur pokazujących wybrane sylwetki polskich lotników mamy też skrzydlatą ferajnę Sławomira Kopra. Ale to wy macie pełen wybór. Sami sprawdźcie, jak działa aplikacja BookBeat i jak łatwo dać się wciągnąć w słuchanie książek, także tych historycznych. Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie filmu, założycie konto, użyjecie kodu GRZEGORZ i pobierzecie aplikację. A my wróćmy do tematu odcinka. Na tym etapie wojny dla Niemców kluczowe było takie synchronizowanie ataków na formacje bombowców, aby te były faktycznie pozbawione eskorty. I do jesieni 1943 roku nie było to szczególnie trudne wyzwanie. Amerykańskie myśliwce startujące z Wielkiej Brytanii musiały wracać na lotniska przeważnie z nad terytorium Belgii. Tym samym przed Luftwaffe otwierało się okienko wyjątkowych możliwości, możliwości skontrowania amerykańskiej taktyki i to jeszcze w warunkach walki w świetle dziennym.
Luftwaffe, mając atakować fortecę z fortec, nie zważając na eskortę przeciwnika, nagle zobaczyło jeszcze większy sens w użyciu ciężkich dwusilnikowych myśliwców, takich jak na przykład BF-110 czy nowszy me 410, które mogłyby służyć jako platformy dla ciężkiej broni powietrze-powietrze. Ten typ myśliwca nazwano Zerstörer, dosłownie niszczycielem, w domyśle niszczycielem bombowców. Eksperymentowano z różnymi formami uzbrojenia. Jednymi z najpopularniejszych wariantów były te z działkami MG-151 kalibru 20 mm, ale też używano działek MK-108 30 mm, a w połowie 1943 roku do użytku wprowadzono coś kompletnie nowego – Werfergranatę 21, czyli wyrzutnię niesterowanych rakiet powietrze-powietrze kalibru 210 mm. Problemem tych niesterowanych rakiet była niska celność oraz pewna niewygoda w użyciu. Wyposażone były one w zapalniki czasowe, a więc konieczne było oddanie strzału z konkretnej odległości. Niemcy szybko zdali sobie sprawę z wad tego typu broni i dostosowali taktykę. Rakieta nawet przy niezbyt celnym strzale miała przede wszystkim służyć do rozbijania spójności szyku bombowców, tak aby konkretne maszyny były podatne na atak ze strony lżejszych i bardziej zwinnych jednosilnikowych myśliwców. I ta taktyka przez kilka miesięcy przynosiła świetne efekty. W czasie kampanii lotniczych od sierpnia do października 1943 roku, przede wszystkim nad Schweinfurtem, formacje B-17 ponosiły koszmarne straty. Z szerszej perspektywy od lipca do listopada 1943 roku ósme dowództwo bombowe straciło w sumie 64% początkowego stanu załóg latających fortec. Ale w tej powietrznej wojnie na wyniszczenie Niemcom też dawały się we znaki m.in. braki w paliwie, na razie przekładające się przede wszystkim na skrócenie czasu szkoleń nowych pilotów. Utrzymanie przy życiu weteranów było w ten sposób nawet ważniejsze niż możliwość wyprodukowania kolejnych setek maszyn, bo te i tak byłyby pilotowane przez niewystarczająco dobrze przygotowanych pilotów. Nie będzie żadną przesadą stwierdzenie, że na tym etapie utrata jednego pilota myśliwskiego odczuwana była u Niemców mocniej niż strata przez Amerykanów całego bombowca. A nawet w tak dobre dni jak 17 sierpnia 1943 roku nad Schweinfurtem Niemcy stracili około 26 maszyn. W takim razie, czy byłby jakiś sposób, aby móc atakować amerykańskie bombowce z bezpiecznej odległości i do tego bardzo celnym ogniem? Jeszcze w czasie I wojny światowej zaadaptowano armaty przeciwlotnicze do roli przeciwczołgowej, co jeśli gdyby istniejące armaty przeciwpancerne wykorzystać w powietrzu. <laughs> Tak, wiem, co wam chodzi po głowie, armata 88 mm, ale nie, jej dzisiaj nie wyślemy w powietrze. Niemcy początkowo skromnie zakładali użycie armaty 37 mm, szczególnie że z czasem była ona dostępna w coraz lżejszych wersjach. Ale jeszcze w lipcu 1943 roku oficerowie podlegający Adolfowi Gallandowi jako pierwsi zaproponowali uzbrojenie me 410 w armatę 50 mm. Najpierw przyglądano się nieszczęsnej armacie przeciwlotniczej Flak 41, która w swojej oryginalnej roli nie okazała się skuteczna. Flak 41 strzelała wyjątkowymi pociskami, dość ciężkimi jak na swój kaliber i długość. Ale jeśli ta konkretna armata zawiodła w swojej roli, tak może lepiej znaleźć armatę, która sprawdziła się w odpowiednim czasie na polu walki przeciwczołgowej. Od 1941 roku Wehrmacht z powodzeniem używał długich armat PAK-38 kalibru 50 mm właśnie. Na potrzeby czołgów Panzer III doczekała się ona specjalnej wersji 5 cm Kampfwagen Kanone 39 KWK 39. Zapewniała ona prędkość wylotową pocisku odłamkowo-burzącego na poziomie około 550 metrów na sekundę, co pozwalałoby zachować pociskom w powietrzu dość płaską trajektorię lotu na większych dystansach. Przy tym były to pociski lżejsze od tych Flaka 41. Armata KWK-39 sprawdzała się dobrze na lądzie, ale co więcej, technologia produkcji nie wymagałaby znacznych modyfikacji, stąd firmie Rheinmetall zlecono dostosowanie armaty na potrzeby lotnicze. Na czym miały polegać te modyfikacje? Przede wszystkim wojna powietrzna wymagała od każdej broni zwiększonej szybkostrzelności. Czego potrzebowało Luftwaffe, to armaty 50 mm w automatycznej wersji. Ten proces przebiegał całkiem sprawnie. Armatę połączono specjalnym mechanizmem z magazynkiem mieszczącym 21 pocisków, a kadłub Me 410 łatwo dostosowano, by pomieścił on całą maszynerię. Wszystko wydawało się spinać w całość, a nawet w trakcie testów wyszło na jaw, że dzięki hamulcowi wylotowemu na lufie energia odrzutu nie prowadzi do żadnych uszkodzeń samego samolotu. Brakowało tylko jednego elementu, odpowiedniego celownika, aby wykorzystać w pełni duży zasięg armaty. Do projektu podchodzono tak poważnie, że zdecydowano się na celownik Zielfernrohr 4A, dosłownie lunetę celowniczą, długą na ponad 50 cm. Tak długą, że przy instalacji wystawałaby ona poza kabinę. Nową armatę przetestowano w powietrzu przeciwko celowi w odległości 100 metrów i celność i skupienie pocisków uznano faktycznie za wyjątkowo dobre. I proszę bardzo, snajperska armata automatyczna 50 mm była gotowa do użycia. Nazwano ją BK5, Bordkanone 5 cm, a odpowiednio zmodyfikowany me 410 oznaczono jako wersję A1U4. I popatrzcie tylko na tego kolosa, ta armata w powietrzu była ogromna. Zakładano, że pilot dzięki niej będzie mógł oddać celne strzały do bombowców nawet z odległości 800-900 metrów, kiedy najdalszy skuteczny zasięg w powietrzu karabinów maszynowych półcala określano na około 550 metrów. A jednak w akcji każdy wcześniej pominięty szczegół zaczynał mieć znaczenie. Wystająca przed kadłub lufa i samo specyficzne umiejscowienie armaty oczywiście pogarszały aerodynamiczne właściwości samolotu i obciążały jego dziób. Co gorsza, może i odrzut przy wystrzale nie demolował samego Me 410, ale za to wpływał negatywnie na system automatyki, co nieraz wykluczało opcję szybkiej snajperskiej poprawki przy strzelaniu do szybko poruszającego się celu. Problemy pogarszały jeszcze coraz gorsze standardy produkcji amunicji. Narzekano szczególnie na jakość wykonania łusek. Nie wróżyło to szczególnie dobrze, a przecież warunki walki powietrznej, toczonej przy prędkościach bombowców dochodzących do 500 km na godzinę, nagradzały zawsze broń szybkostrzelną, a i tak najczęściej przy walce na bardzo bliskim dystansie. Wątpliwości ogarnęły podkomendnych Galanda już w październiku 1943 roku, w czasie gdy formacje B-17 zostały ukarane przez Luftwaffe m.in. w czasie drugiej akcji nad Schweinfurtem. To tam sprawdziła się kombinacja rakiet, działek 20 mm i szczególnie chwalono działko MK-108 kalibru ledwie 30 mm, ale faktycznie szybkostrzelne i dopracowane. Nic dziwnego, że w walce z bombowcami stało się ulubionym narzędziem pilotów na Me-109 i Focke-Wulfach. Na zmianę planów wobec armaty BK-5 było już jednak za późno. Przecież w listopadzie 1943 roku na wspomnianym wcześniej pokazie Hitler nie krył entuzjazmu. W obliczu wszystkich klęsk i wyzwań nagle mogło się wydawać, że cały wysiłek niemieckiej technologii spiął się wreszcie w całość. Podobnie jak ciężkie czołgi niemieckie zadawały szczególnie na froncie wschodnim nieadekwatnie wysokie straty przeciwnikowi, tak teraz armata BK-5 mogłaby również z bezpiecznej odległości strącać nawet tak trudne do zniszczenia maszyny jak B-17. Wedle Alberta Speera Hitler rok wcześniej podobnie oddał się właśnie marzeniom o niezniszczalnych tygrysach przetaczających się przez radzieckie pozycje. Na marginesie pod koniec wojny Hitler bardzo łatwo dawał się zapalić do kolejnych technologicznych nowinek. Przecież ledwie chwilę wcześniej w Me 410 widział bombowiec w typie Mosquito, służący do szybkich ataków na cele na Wyspach Brytyjskich. Teraz dzięki armacie BK-5 Me 410 miał stać się najlepszym niszczycielem bombowców. Oczywiście każda taka zajawka miała swoje konsekwencje. Ku konsternacji oficerów Luftwaffe Hitler porwany chwilą nakazał przezbrojenie na BK-5 dwóch grupen, czyli formacji liczących kilkadziesiąt maszyn. Göring z pewnym zażenowaniem musiał przyznać, że w tym momencie Luftwaffe gotowe jest wystawić nie tyle dwie formacje, co dwie, a może maksymalnie trzy maszyny. Dopiero 12 stycznia 1944 roku Göring wydał rozkaz przezbrojenia aż 90 Me 410 na armatę 50 mm. Feldmarszałek Erhard Milch odpowiedział Göringowi, że proces nie jest tak łatwy, jak mogło się początkowo wydawać. Pierwsza dostawa 10 lotniczych armat miała nastąpić już w grudniu, ale wykryto liczne problemy w systemie działania donośnika pocisków. Kiedy je rozwiązano, to na jaw wyszły niedoskonałości łusek pocisków i użytej taśmy. W typowej sytuacji dla późnej III Rzeszy liczono, że wszystkie usterki da się wygładzić w kolejnych miesiącach. W ten sposób na początku lutego pierwszy tuzin Me 410 A1U4 uznano za gotowy do wysłania na front. Trafił on do skrzydła ciężkich myśliwców, a dokładnie do Zerstörergeschwader 26, czyli ZG-26, doświadczonej jednostki pilotów starszych BF-110. Dla wyjaśnienia Luftwaffe tak duże formacje nazywało eskadrami, gdy tak naprawdę pełniły one po naszemu rolę skrzydeł. Dlatego dla łatwości będziemy używać później dla tej formacji po prostu nazwy ZG-26. Jesienią 1943 roku ZG-26 zadała formacjom B-17 niebagatelne straty, ale sama płaciła za to słoną cenę. W najgorsze dni jesieni właściwie stosunek strat wynosił 1 do 1. Na tym etapie na pewno każdy pilot zadawał sobie to pytanie, czy armata 50 mm zmieni ten stosunek strat. Tyle że w czasie próbnych lotów zapał pilotów nieco zmalał. Meldowali oni liczne usterki broni, nadal szwankował mechanizm zasilania amunicją, do tego wystawiony w powietrzu na poważne przeciążenia. Nie zapominajmy też o efekcie każdego wystrzału, wstrząsającym całą maszynę od dzioba aż po ogonowe stery. W najgorszych wypadkach system automatyki armaty 50 mm potrafił się zablokować już po jednym wystrzale. Nieszczęśliwie dla losów armaty BK-5 sytuacja w powietrzu w tym czasie stawała się dla Niemców też coraz gorsza. Od 20 lutego alianci rozpoczęli tak zwany Wielki Tydzień, operację mającą na celu ostateczne wywalczenie dominacji w powietrzu. Tym razem alianckie bombowce miały otrzymać eskortę nowych myśliwców. Ale nie odchodźmy od sedna sprawy, bo masowe bombardowania z lutego faktycznie musiały wyciągnąć w powietrze wszystkie dostępne siły Luftwaffe. I tak 22 lutego ZG-26 skierowała 10 me 410 z armatami BK-5 przeciwko ciężkim bombowcom aliantów, co wyszło na jaw w czasie tego pierwszego bojowego testu. Przede wszystkim zasięg skuteczny takiej broni w powietrzu był znacznie mniejszy niż zakładano, realnie 400 metrów, a nie 800 czy 900. Oczywiście realia walki powietrznej zawsze weryfikowały te lądowe standardy. W końcu na przykład amerykańscy piloci latający na P-51 otwierali skuteczny ogień z półcalówek z odległości przeważnie mniejszej niż 150 metrów. Raportowali, że na większym dystansie wystrzelone pociski nie trafiały po prostu w cel. Im większy dystans od celu, tym oczywiście większy obszar pokrywał pilot wystrzelonymi kulami. Niektóre zestrzelenia wymagały użycia nawet kilkuset nabojów. Znalazłem nawet raport pilota Hellcata, w którym wywalił ich 1500. Armata BK-5 miała pokazać drugą skrajność tej powietrznej walki, ale debiut armaty nie należał do szczególnie udanych. 10 niszczycieli w tej wersji strąciło tego dnia ledwie dwie latające fortece spośród 6 potwierdzonych przez ZG-26. W zamian raportowano utratę 7 BF-110 i jednego me 410, chociaż w innym wariancie, bo me 410 B1U2 uzbrojony w działka 20 mm. Ale ta strata była szczególnie bolesna, bo była to maszyna Edwarda Tratta, legendarnego asa ciężkich myśliwców. Skąd ta dysproporcja? Do lutego sytuacja w powietrzu zmieniła się znacznie na korzyść aliantów. Ciężkie myśliwce pomyślane do walki z bombowcami właśnie stawały się teraz łatwymi ofiarami zwinnych myśliwców wroga. W ten sposób debiut armaty BK-5 przypadł na początek kompletnie nowej epoki powietrznej II wojny światowej na zachodzie. Snajperski me 410 A1U4 właściwie nie miał żadnej możliwości, by trafić z BK-5 zbliżający się myśliwiec wroga. Oczywiście miał też dodatkowe uzbrojenie, ale to zero-jedynkowe antybombowcowe podejście teraz wystawiło Luftwaffe poważny rachunek. Łowca w postaci me 410 sam stawał się zwierzyną i wymagał własnej eskorty w postaci Me-109 czy Focke-Wulfów. Mimo to kontynuowano testy. 24 lutego trafienie z armaty BK-5 strąciło kolejną latającą fortecę. W tym czasie i tak znacznie lepiej sprawdzały się warianty me 410 uzbrojone po zęby chociażby w działka 20 mm.
Co więcej, nie wszyscy piloci byli zachwyceni, że musieli przesiadać się ze sprawdzonych wariantów na eksperymentalne snajperskie maszyny. Jeden z pilotów wspominał: do marca 1944 roku nasze Me 410 były wyposażone w 4 moździerze. Chodzi o wyrzutnie rakiet kalibru 21 cm i 4 działka kalibru 20 mm. Natomiast od kwietnia do sierpnia były wyposażone w armatę BK-5. Z pomocą BK-5 najlepiej było atakować górną część tyłu formacji wroga pod kątem 10 stopni. Jednak ze względu na tylne karabiny obronne bombowców i nasze długotrwałe podchodzenie do celu nie było to popularne. Ze względu na trajektorię pocisku często strzelaliśmy zbyt wcześnie. Do tego przeszkadzały nam liczne usterki broni. Specyficzne działanie armaty BK-5 faktycznie wymagało opracowania nowych taktyk podejścia do ataku na formację przeciwnika. Wcześniejsze taktyki, np. operowania rakietami niekierowanymi, akceptowały trudność w podejściu i precyzyjnym trafieniu bombowców w formacjach. Do tego Amerykanie od początku 1944 roku stosowali nową formację, złożoną z 36 maszyn, z czego jedna eskadra 12 maszyn mieściła się w bryle o wymiarach 475 na 180 metrów i głębokości 365 metrów. Na wykresie podane jest w yardach. Tyle, że nawet w przypadku idealnego podejścia do ataku i przy braku usterek pilot miał do dyspozycji ledwie 22 pociski, 21 w magazynku i jeden od razu w komorze, często bardzo różnej jakości, co nie poprawiało ich celności na dużych dystansach. Pewien niemiecki inżynier zostawił taką oto ocenę armaty BK-5. Działo kalibru 5 cm nadaje się do użytku w powietrzu, ale wymaga starannego serwisowania. Misje próbne wykazały, że armata kalibru 5 cm nie poprawiła efektywnej siły ognia uzbrojenia samolotu, ponieważ armata nie uzyskała żadnych trafień. Co więcej, niewielka przewaga taktyczna, jaką posiadał Me 410, została zniweczona przez ciężkie działo, ponieważ pogarszało manewrowość samolotu. Dochodzimy do sedna tego paradoksu, bo z jednej strony armata była może dostosowana do mechanicznego użycia w powietrzu, ale nie przekładała się ona nawet w najlepszych warunkach na poprawę siły ognia, bo piloci po prostu nie trafiali w cel. Oficerowie Luftwaffe zdali sobie sprawę, że takie podejście nie przekłada się na skuteczność ciężkich myśliwców w zwalczaniu bombowców, a wszystkie rozwiązania z mniejszymi działkami, przede wszystkim 20 i 30 mm, sprawdzały się lepiej. Kolejne raporty nie poprawiały sytuacji. Misje dwusilnikowych niszczycieli bombowców stawały się najbardziej ryzykownymi z tych, które można było otrzymać służąc w Luftwaffe. Nie dość, że w locie były one narażone teraz na przechwycenie przez alianckie myśliwce, tak przy samym podejściu do latających fortec ponosiły nadal straty, wbrew obietnicy trafień z bezpiecznej odległości. 12 maja ZG-26 straciło 4 Me 410 w wariancie A1U4, strącając ledwie 3 bombowce. Jednocześnie aż w 8 maszynach doszło do zacięć mechanizmu automatyki broni, czasem po wystrzeleniu ledwie jednego pocisku. Już 15 maja Göring łaskawie zgodził się, aby nie poszerzać eksperymentu armaty BK-5 na kolejne formacje. Oddział ZG-26 był jednak dalej skazany na tę nieszczęsną armatę, choćby dlatego, że z takim entuzjazmem podchodził do niej sam Hitler. Kolejna wersja Me 410 oznaczona literą B doczekała się też podwersji U4 z armatą BK-5. Mocniejszy silnik miał pozwalać Me 410B na osiągnięcie większej prędkości, ale częściowo to podkopano dalszymi zmianami uzbrojenia. Inna sprawa, że użycie armat BK-5 przypadło na moment, kiedy w ogóle formacje Zerstörerów traciły na znaczeniu. Pod koniec maja właściwie większość operacji Me 410 kończyła się tragicznie. Tylko 30 maja spośród 13 użytych samolotów stracono 7. Wyjątkiem pozostawały tak szczęśliwe, nieliczne operacje jak ta z 20 czerwca, w czasie której dwusilnikowe Messerschmitty nad Bałtykiem dopadły osamotnioną formację amerykańskich bombowców. Tego dnia kosztem 13 samolotów własnych doliczyli się zestrzelenia 39 przeciwnika. Amerykańskie dane potwierdzają w większości te rachuby i odpowiedni raport wskazuje straty na poziomie 34 bombowców. Mimo to straty wszystkich niemieckich eskadr wzrosły wiosną na tyle, że Hitler groził rozwiązaniem sił myśliwskich i przekierowaniem zasobów w kierunku dział przeciwlotniczych. Ostatecznie wygrała inna koncepcja ostatniego skoku w kierunku nowoczesnych, jednosilnikowych myśliwców, przede wszystkim Me-262. Tymczasem latem 1944 roku dotychczasowe formacje ciężkich myśliwców przesiadały się na myśliwce jednosilnikowe. Jednostka ZG-26 została rozwiązana i przeformowana do postaci JG-6. Snajperskie czy też artyleryjskie Me 410 przeszły na militarny śmietnik historii. Po wojnie Adolf Galland nie przebierał w słowach w ocenie BK-5. Dało się latać z tym potworem wystającym 3 metry z przodu. Strzelanie też było możliwe, chociaż armata beznadziejnie zacinała się po około 5 strzałach. Można było nawet w coś trafić, tyle że nie z odległości 900 metrów, ale najwyżej z 350 metrów. Poza tym wszelkie szanse na trafienie były pomniejszone przez samą konieczność latania samolotem. Nic zatem nie zyskano, a ostrzał ograniczał się do pojedynczych strzałów. Jak na ironię mawialiśmy, że wystarczy kilkoma strzałami artyleryjskimi zniszczyć morale załogi bombowca, aby następnie lufą armat staranować Mustangi i Thunderbolty. Hitler chyba sam dość szybko też zapomniał o swojej ulubionej broni, o tym kręgosłupie przeciwlotniczej obrony III Rzeszy. Jego uwaga skierowana została znowu na operację na lądzie, przede wszystkim na kontratak w Ardenach. Tymczasem w recyklingowych warunkach upadającej III Rzeszy wynalazek powietrznej armaty 50 mm nie mógł pójść na marne. Armaty BK-5 Niemcy starali się później zaadaptować jeszcze na potrzeby nowoczesnych myśliwców Me 262. Ale perypetie nieszczęsnego Me 262 to temat na kompletnie inny odcinek.